Witam, jest to poradnik jak stw-, jak stworzyć stronę internetową w Microsoft Office dwa tysiące, a dokładniej w urządzeniu Microsoft Word. Wybrałem Microsoft Office dwa tysiące, gdyż akurat miałem go pod ręką, nie ukrywajmy tego. Następna sprawa, możemy go pobrać z wielu stron i licencja do niego jest tania, yy, jednakże no, mm, te inne Microsofty, yy, na przykład Office dwa tysiące siedem i jego syn dwa tysiące dziesięć, no nie mają zbyt wiele więcej, yy, jakby to powiedzieć, funkcji. No ale przejdźmy do rzeczy. Gdy mamy już dokument otwarty, yy, po prostu zapisujemy od razu, zapisz jako stronę sieci web. No, klikamy. Yy, Ok, i na pulpicie, tak jak tutaj, yy, prosta strona ja sobie zrobiłem. I ważną rzeczą jest to, aby ta pierwsza strona musi mieć w nazwie, nazwa musi być indeks. Nic innego, tylko indeks, bo serwery po prostu nie będą tego czytały, będzie trzeba w adresie wpisywać d-, dokładną lokalizację pliku, a to dla wyszukiwarek Google, y, Yahoo i tego i tym podobne. No po prostu one tego nie znajdą, a więc to musi być indeks po prostu. Klikamy zapisz, no i wyświetla nam się takie okienko. A więc, y, tutaj na pulpicie mamy okienko prosta strona, to otwieramy je. I w tym okienku musi się znaleźć, yy, plik, który będziemy chcieli wrzucić na stronę, żeby go pobrać. No to tutaj otworzę sobie start, mój komputer. Następny, no niech się załaduje. No ten HyperCam trójka nagrywa niby lepiej, ale przez to trochę komputer wolniej chodzi. No dobra, wchodzimy na magazyn u mnie. Adam. No i tutaj tego Sebran, taki programik. Gra dla dzieci, można powiedzieć. Chociaż starszych też może ona zainteresować. Nie ukrywam, bo też sobie w nią parę razy pograłem. <laughs> Dobra, tutaj tak mamy. Mm, tutaj możemy wyłączyć, powrócić do naszego indeksu. Tutaj muszę schować. No i wstawimy jakiś obrazek.
To wstaw rysunek z pliku. Tutaj przykładowo obrazy, niech będzie na przykład zima. Wstaw. Ok. I teraz do pobrania pliku to piszemy po bierz Sebrana. Pobierz Sebrana na przykład. Zaznaczam to, klikam prawym, hiperłącze i plik. I tutaj z tej prostej strony od razu mi się załadowało. I pliki typu trzeba wszystkie pliki, bo inaczej nie zobaczymy. O, już się pokazał Sebran. Klikamy OK. OK.
Za gorąco.
No i już. I wtedy klikamy tylko dyskietkę jako zapisz. Zapisało. OK. To krzyżyk. Wchodzimy w prostą stronę i już pokazał się nam nowy folder, który ma w sobie yy, ten obrazek.
Bo to się wtedy do rana, to wtedy tak ładnie jest, nie?
O. Muszą być dwa, właśnie nie wiem czemu. I X M L, tak się nazywa ten plik. X M L. No i plik do pobrania tutaj Sebran. Ok. Teraz możemy sprawdzić naszą stronę, klikając tam otwórz, albo klikając po prostu dwa razy. Ja wolę otwórz. No i niech się tylko otworzy. Ok. No i się otworzyło yy, tutaj obrazek. Aha, jeśli jeszcze mam takie jedno coś, jeżeli chcemy, żeby tutaj na stronie było na, na przykład napisane kamyki, najlepsze pobieranie tylko u nas, to musimy tutaj y, u góry, zawsze u góry, nawet malutkim druczkiem napisać ten tekst. Y, wtedy Microsoft Word go wrzuci tutaj na tą nazwę, że będzie widać kamyki, najlepsze pobieranie tylko u nas. Ale tutaj mamy to. No i tutaj, y, jak sobie klikniemy pobierz Sebrana. Nie wiem, bo jeszcze nie wrzuciłem na serwer, nie wiem czego... Z... A tak. No i otwieranie, i oczywiście można zapisać albo anulować. No to wszystko. W następnym poradniku pokażę, jak wrzucić to na serwer. No i bardziej zbajerować naszą stronę, żeby miała po prostu menu. Yy, no i tam takie różne dodatki. Na razie to wszystko. Yy, dziękuję za obejrzenie poradniku. No i czekajcie na nowe poradniki, a może jeżeli już oglądasz yy, dawno ten poradnik od jego wydania, to już może jest, więc sprawdź, a może jest kolejna część tego poradnika. A więc do zobaczenia w następnym poradniku.